Dzień dobry. Zachwycają kształtami, zastosowaniem nie tylko w biżuterii czy wyrobach zdobniczych, lecz również w lecznictwie. Zabieram dziś Państwa w świat kamieni i minerałów. Postaram się przybliżyć w dzisiejszym wykładzie ich właściwości i zastosowanie. Kamienie szlachetne i ozdobne to podstawowy materiał twórczy wykorzystywany przy wyrobie biżuterii od starożytności po czasy nam współczesne. Zbigniew Borek, zapraszam na wykład pod tytułem Kamienie i minerały. Cuda natury i cywilizacji. Powinienem zacząć od diamentu, najtwardszego minerału na świecie, ale zacznę od bardzo pospolitego kamienia, jakim jest, a bardziej jakim był krzemień. To od niego zaczął się postęp cywilizacyjny człowieka. Jego właściwości sprawiły, że już w odległych czasach znalazł zastosowanie w życiu człowieka pierwotnego. A dlaczego? Bo łatwo dawał się łupać i można było zrobić z niego proste narzędzia. Mam tutaj krzemień znaleziony w okolicach Dębogóry koło Kcyni. I właśnie ten krzemień sprawił postęp w życiu człowieka. Z niego można było wykonywać proste narzędzia: skrobaki, pięściaki, groty strzał czy siekierki. Można było przecinać i oddzielać skórę od mięsa. No zobaczymy, czy takim właśnie krzemieniem uda nam się przeciąć gruby karton, który tutaj przygotowałem. Mamy tutaj gruby karton, no i spróbujemy, jak człowiek pierwotny, spróbować tym krzemieniem przeciąć karton. Czy to nam się uda? Zobaczymy. Proszę bardzo. Chyba się udało, bo oto mamy gruby karton przecięty właśnie za pomocą krzemienia. To od niego, od tego kamienia wzięła nazwę epoka kamienia łupanego. Po niej przyszła epoka brązu, kiedy człowiek zrozumiał, że jeśli do miedzi dodamy trochę cyny, to otrzymamy stop dużo twardszy od każdego z tych składników osobno. A po epoce brązu nastała epoka żelaza. Skoro o żelazie, tu mamy hematyt, jedną z najbogatszych rud żelaza, który krystalizuje w takich groniastych skupieniach zwanych szklanymi głowami. Wykorzystywany jest jako kamień ozdobny, robi się z niego bransoletki i naszyjniki. Ale wróćmy do krzemienia, krzemienia pasiastego. Jest takie jedno miejsce na świecie, gdzie występuje krzemień pasiasty. Tym miejscem jest Polska, Okolice Sandomierza i nomen omen krzemionek opatowskich. Oto okaz krzemienia pasiastego, który przywiozłem z Sandomierza. Słyszałem, że biżuterię wykonaną z krzemienia pasiastego cenią sobie Victoria Beckham, żona słynnego piłkarza, i piosenkarz Robbie Williams. To może teraz o diamentach. Nie, nie, jeszcze nie teraz. Teraz będzie o metalu, który wywołuje gorączkę. Tym metalem jest złoto. Złoto wywołało wiele gorączek, tę najgłośniejszą w Kalifornii pod koniec XIX wieku, kiedy to tysiące, setki tysięcy osób ruszyło na zachód w poszukiwaniu tego złotego kruszcu. Ze złota wykonano sarkofag Tutenchamona. O złocie Inków, które zagarnęli konkwistadorzy, krążą legendy, nie mówiąc już o ważącym ponad 5 ton posągu złotego Buddy, udostępnionym do zwiedzania w Bangkoku, stolicy Tajlandii. Złoto jest ciężkie, prawie 2 razy cięższe od ołowiu. Sceny z filmów, gdzie złodzieje rabują sztabki złota i wrzucają do worków, trzeba między bajki włożyć. Złoto jest kowalne. Z 1 grama można uzyskać arkusz o powierzchni 2000 metrów kwadratowych lub wyciągnąć drut o długości 2,5 kilometra. Czyste złoto ma 24 karaty. Zawartość złota określa tak zwana próba. Jeśli mamy wyrób o próbie 333, to znaczy, że w tym wyrobie jest 33,3% czystego złota. A jeśli wyrób ma próbę 750, to znaczy, że jego zawartość to 75% czystego złota. Bardzo popularna jest też próba 585. Diamenty są najlepszym przyjacielem kobiety, śpiewała w filmie Mężczyźni wolą blondynki Marilyn Monroe. Ja bym powiedział raczej, że brylanty, bo dopiero oszlifowany diament oddaje swój pełny i niepowtarzalny blask nazywany ogniem. Aby wydobyć z niego wspomniany ogień, trzeba go oszlifować. Ale jak go oszlifować, kiedy jest najtwardszym minerałem na świecie? Otóż robi się to w kilku miejscach na świecie, w szlifierniach diamentów. Najsłynniejsza znajduje się w Antwerpii. O jakości diamentu, a później brylantu, a co za tym idzie o jego cenie, decydują 4 parametry oznaczone od pierwszych liter angielskich słów. Karat, jednostka określająca masę, color, tutaj barwa, clarity, czyli czystość i cut, czyli cięcie albo inaczej szlif.
W roku 1905 w kopalni diamentów w południowej Afryce znaleziono diament o wadze 3106 karatów. Do tej pory nie znaleziono większego. 3 lata później pocięto go na 9 wielkich i 96 mniejszych kamieni. Dwa największe, Cullinan 1 i Cullinan 2, należą do brytyjskich klejnotów koronnych. Gdyby wejść na stronę internetową popularnego portalu sprzedażowego i znaleźć tam brylant jako przedmiot sprzedaży, no okazuje się, że brylant o wadze niespełna pół grama może kosztować 300 tysięcy. Jednym słowem jest to kamień inwestycyjny. Można go oczywiście oprawić w dowolny wzór, ale musi, żeby mieć taką cenę, musi być bardzo czysty. Nawet pod lupą nie może mieć żadnych zanieczyszczeń, żadnych wrostków. Do równie cenionych klejnotów co brylanty należą zielone szmaragdy, czerwone rubiny i niebieskie szafiry. Szmaragd jest ozdobą pięknych koli, pierścionków zaręczynowych i koron królewskich. Wierzono, że wywołuje jasnowidzenie. Czerwony rubin dawniej był amuletem kapłanów, uczonych, rycerzy i małżeństw. Uważano, że przywiązuje się do właściciela, a oddane w obce ręce przynosi wiele szkód. Szafir to kamień zwycięstwa, amulet władców, artystów i ludzi cnotliwych. Wierzono, że chroni przed wrogami, biedą, trucizną, głuchotą i ślepotą. Bardzo cenionym przez kolekcjonerów i radiestetów jest kryształ górski. Kryształ górski jest bezbarwną odmianą kwarcu, krystalizuje w postaci ostro zakończonych słupów. Kiedyś wierzono, że jest zastygłym lodem i nie topi się nawet po podgrzaniu. Wspomniałem o radiestetach. Otóż używają oni kryształu górskiego jako wahadełka do badania stanu zdrowia, cieków wodnych, a nawet do ustawiania mebli w mieszkaniu. Najbardziej cenioną odmianą kwarcu jest ametyst. Nazwa pochodzi od greckiego słowa ametystos, gdyż był, w co święcie wierzono, środkiem zapobiegającym upijaniu się. Robiono z niego kielichy i puchary. Dziś służy do wyrobu galanterii ozdobnej. Ametyst zdobi pierścień papieski znajdujący się w skarbcu watykańskim. Do ciekawych odmian kwarcu należą kwarc różowy, Kwarc dymny, cytryn czy tygrysie, sokole czy bawole oko. Do cenionych kamieni ozdobnych należą także turkus, lazuryt, agat, jadeit, nefryt i jaspis. Tu mam turkus, który trafił do mnie z Egiptu. Jego nazwa nawiązuje do Turcji, gdzie handlowano nim w czasach średniowiecza. Charakteryzuje się pajęczą siecią manganowych i limonitowych dendrytów. Turkus używany jest do wyrobu drobnej galanterii ozdobnej, rzeźb, talizmanów oraz inkrustacji. Można zobaczyć nieraz u pań piękne naszyjniki właśnie wykonane z turkusu. Turkus czuje swojego właściciela, potrafi nieraz zmieniać kolor w zależności od samopoczucia. Myślę, że ten turkus i jego właściciel czują się dobrze. Teraz o lapis lazuli. Jak widzicie, jest to intensywnie niebieski kamień. Chociaż jak przyjrzymy się bliżej, to znajdziemy na nim białe żyłki kalcytu, czy też złotawe miejsca pirytu. No ale tak naprawdę przeważa tu lazuryt, niebieski lazuryt. Tę jego niebieskość wykorzystano do uzyskiwania niebieskiego barwnika ultramaryny. Kiedyś mielono i mieszano z olejem. Lapis lazuli został opisany po raz pierwszy ponad 2,5 tysiąca lat przed naszą erą w sumeryjskim eposie o Gilgameszu. Starożytni Egipcjanie używali go przy ceremoniach religijnych. Znaleziono też w grobowcu Tutenchamona. Grecy i Rzymianie przyznawali go jako nagrodę za odwagę. A ja, nabywając lapis lazuli, pewnego dnia nagrodziłem się sam. Jaspis. Jaspis jest jednym z najbardziej kolorowych minerałów. Odznacza się wyjątkową zmiennością barw. Jest skryto-krystaliczną odmianą kwarcu. Co to oznacza skryto-krystaliczną? Otóż, żeby dostrzec kryształy, trzeba by użyć dużego powiększenia. Jaspis jest doskonałym materiałem rzeźbiarskim do wyrobu figurek, mozaiki, przedmiotów codziennego użytku. Bywa także cięty na plastry i szlifowany jako dekoracyjna okładzina. Ja ten okaz jaspisu pozostawię takim, jakim jest. Dla mnie jest on najpiękniejszy.
Agat. Agat jest jednym z najbardziej popularnych kamieni ozdobnych. Agaty mają formę kulistą lub bulwiastą z ułożonymi barwnymi pasmami. Agaty często cięte są na płaskie płytki, stosowane jako elementy zdobnicze lub po wypolerowaniu wykorzystywane do wyrobu brosz i wisiorów. Teraz będzie o marmurze, bo to wyjątkowa skała dająca się łatwo ciąć i polerować. Najsłynniejszy marmur pochodzi z Carrary w Toskanii we Włoszech. Michał Anioł chętnie go używał. Mamy tutaj wyjątkową rzeźbę, na fotografii rzecz jasna, rzeźbę Pietę wystawioną w Bazylice Świętego Piotra w Watykanie. Rzecz jasna wykonaną z marmuru. Zachwyca dbałością o szczegóły. Drugim wyjątkowym cudem cywilizacji z marmuru jest mauzoleum Taj Mahal w Indiach, zbudowanego na pamiątkę przedwcześnie zmarłej ukochanej żony. Jedno i drugie wykonane z marmuru. Prawda, że zachwyca? I na koniec o różach pustyni, bursztynie i piorunach. Róża pustyni nazywana jest też różą piaskową albo różą kamienną. Rodzaj róży gipsowej powstający na gorących, suchych pustyniach. Róże pustyni są skupieniami zrośniętych ze sobą soczewkowatych kryształów gipsu o kształcie, jak Państwo widzą, zbliżonym do płatków róży, czemu zawdzięczają swoją nazwę. Jako podrzędny składnik w skład róż wchodzi piasek. Tutaj mamy taką różę pustyni, tu mamy taką, ale są jeszcze róże pustyni takiej wielkości. Tu mamy różę pustyni. Jak dobrze przyjrzymy się, to między płatkami znajdziemy piasek pustyni Sahary. Teraz o bursztynie. Bursztyn to skamieniała żywica drzew iglastych. Jego nazwa pochodzi od Bernstein, to znaczy palić, płonąć. Lekko podgrzany wydziela zapach kadzidła. Bursztyny występują na całym świecie, jednak najładniejsze okazy pochodzą z wybrzeża Bałtyku, często wyrzucane przez sztormowe fale naszego morza. Każdy słyszał o bursztynowej komnacie podarowanej w 1716 roku Piotrowi Wielkiemu. Był to skarb, jako dowód przyjaźni, potwierdzenie sojuszu zawartego z Fryderykiem Wilhelmem, przywiezionej do Petersburga. W 1755 roku carowa Elżbieta przeniosła komnatę do pałacu w Carskim Siole. W 1941 roku trafiła w ręce nazistów, rozmontowana i wywieziona. Dokąd? Nie wiadomo do dzisiaj.
W roku 1979 rząd radziecki zamówił replikę bursztynowej komnaty. 24 lata później, kosztem 11 milionów dolarów, częściowo sfinansowana przez Niemców, została ukończona i ponownie zainstalowana w pałacu Katarzyny. Oryginał został zastąpiony, ale niezapomniany. Wielu wierzy, że wciąż istnieje, tyle że jest dobrze ukryty. I na koniec o tak zwanych piorunach, czyli skrzemionkowanych rurkach znajdowanych często w piaskach i żwirach. Mówimy tak zwanych, bo nie są one efektem wyładowań atmosferycznych, a odnóżami wymarłych morskich głowonogów, belemnitów, żyjących w Jurze i Kredzie, pod koniec której wymarły. Mamy tutaj sporo tych piorunów i jak widzicie, ułożyłem je w formie takich odnóży. Kiedyś tutaj był tułów, oczywiście tylko zostały te odnóża i one skrzemionkowały i dzisiaj możemy znajdować je po wielu milionach lat. Tak więc nie są to pioruny, a skrzemieniałe, rozczłonkowane odnóża żyjące kiedyś wodnych stworzeń. Ale skoro taka nazwa się przyjęła, niech tak zostanie. Jak widzicie, często zwykły kamień może okazać się niezwykły, bo będą wiązać się z nim jakieś ciekawe, wyjątkowe wspomnienia. Gdy będziecie na spacerze, spoglądajcie pod nogi. Tam leżą cuda natury. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że następnym razem spotkamy się osobiście i te wszystkie okazy można będzie obejrzeć na wystawie, która, jak i nasze spotkanie z wiadomych powodów tym razem nie doszła do skutku. Zbigniew Borek, pozdrawiam, do zobaczenia i do usłyszenia.